Bardzo często traktując Ukraińców.
A co tu Wipler kurwa robi, jak on nie startuje? Kto bierze udział w tej debacie?
Piotr
Debata sztabów. Okej. Że sztaby tutaj są, tak?
Piotr Witwicki, dzień dobry. Witam na debacie sztabów w Polsat News. Monika Rosa, sztab Rafała Trzaskowskiego.
Dobry wieczór Państwu.
Piotr Bakun, sztab Joanny Senyszyn.
Kobiety z Trzaskowskim.
Witam Państwa.
<laughs> Witam Państwa!
Paweł Śliz, sztab Szymona Hołowni. Dobry wieczór Państwu. Marta Czech, sztab Grzegorza Brauna.
Marta Czech.
Dobry wieczór, szczęść
Aha, to jest ta, co w Trzebnicy też trzodę robiła, ta?
Boże.
Wojciech Hadaj, sztab Krzysztofa Stanowskiego.
Dobry wieczór Państwu. Vamos Polska!
Anna Górska, sztab Magdaleny Biejat.
Dobry wieczór.
Paweł Frankiewicz, sztab Anna Górska, sztab Magdaleny Biejat.
O Jezu, Jezu! O Jezu! Czemu ona ma moje nazwisko i jeszcze tyle zjadła? Nie no, kurwa, no masakra, widzowie, ja z góry, ja z góry tutaj pragnę zaznaczyć, że z tą panią nie łączy mnie nic. Mhm. Nie meczujemy się, stary. Ja pani Chrumki nie znam. No jakiej rodzinie, jakiej rodzinie? Ilość podbródków przypadkowa. To nie jest moja kuzynka. Nie mam kuzynki ani jednej.
Bartoszewicz, sztab Artura Bartoszewicza.
Pojebane, stary, że, że oni tak samo wyglądają, nie? Nawet mają fryzurkę taką samą. Pewnie jego syn czy coś. Tylko pojebane jest to, że syn mu rudy wyszedł.
I dla tych wszystkich, którzy zadają pytanie, czemu jest dwunastu przedstawicieli, skoro jest trzynastu kandydatów startujących w wyborach, a to dlatego, że nie będziemy na naszej antenie, nie ma miejsca na wychwalanie chociażby Władimira Putina.
Pan Maciak nie przyszedł, tak?
Debata jest podzielona na trzy części.
Oho! Ładnym kordonem sanitarnym tego Maciaka otoczyli. Ja wam powiem tak. E, ja jestem osobą... Ja, ja jestem osobą, która jakby ceni sobie wolność słowa i tak dalej, nie? Dla mnie na przykład ten Maciak jest idiotą, ale już go mogli zaprosić, nie? To jest analogicznie, jak ktoś chce sobie, kurwa, krzyczeć coś o trzeciej Rzeszy, to w gestii pozostałych ludzi, którzy go, jego odbiorców, słuchaczy, jest to, żeby wiedzieć, yy, że ta osoba pierdoli głupoty, nie? Na przykład wychwalając nazistowski reżim. I to tak by było w świecie idealnym, nie? Ja na przykład wychodzę i mówię, nie wiem, Stalin był dobrym człowiekiem. Ale ludzie tego słuchają i mówią, co ty pierdolisz, nie był dobrym człowiekiem. I nie zyskuję to poklasku, koniec końców ech, znikam w otchłani. Ale tutaj też przyznam rację, że ludzie są bardzo podatni, więc jak ktoś odpowiednio ich będzie manipulować, jak ktoś odpowiednio ich będzie manipulować, to, e, To nawet najgorsze herezje dobrze powiedziane znajdą swój poklask, nie? I może to też, może to też w imię takich zasad mm, coś takiego się dzieje, nie? A co z tym reżimem niby było nie tak? Z nazistowskim reżimem trzeciej Rzeszy? No kurczę, dużo rzeczy było nie tak. Przede wszystkim cechowali się wybitnym rasizmem, bo to nie tylko, bo to nie tylko to był rasizm, antysemityzm, ksenofobia. Paradoksalnie większość osób, która sobie śmieszkuje o Adolfie Hitlerze, e, albo czasami sobie się powołują na, powołują e, na to, że coś tam w ich mniemaniu robił dobrze, e, no takkolwiek to zabrzmi, ale pierwsi by do pieca kurwa szli, nie? Bo ja za dużo cech aryjskich kurwa w nich nie widzę. Jakby oni kurwa pierwsi by, pierwsi by e, pociągiem pojechali. E, no, a abstrahując już, abstrahując już od, y, od tej ksenofobii, rasizmu i tak dalej, e, co jeszcze było nie tak? Ekonomicznie to też nie miało prawa bytu i to ci każda osoba powie. Najgorszym, najgorszym jakby, najgorszym kłamstwem, które jest powtarzane przez sympatyków Korwina Mikke, jest to, że za Hitlera były niższe podatki niż obecnie. Albo że też niektórzy czasami opowiadają, że on był jakimś ekonomicznym geniuszem. No nie był. Nie był. Trzecia Rzesza, gdyby, <laughs> gdyby nie, e, gdyby nie gospodarka wojenna, która de facto no, bardzo późno została przestawiona stricte na wojenną, bo bali się o, bali się o bunty, ale mm, gdyby nie, gdyby nie właśnie produkcja wojskowa i, i sztuczne, kurwa, jakby szpilkowanie trupa i przede wszystkim zabieranie skarbów innym, innym krajom, grabienie ich, to oni byli niewydolni. Pod każdym względem byli niewydolni. I tak jak podczas pierwszej wojny światowej, jak i podczas drugiej <laughs> był ten sam problem, nie mieli ropy. <laughs> No. Tak już totalnie szczerze, nie? Bo ja mam czasami, że ja mam czasami wrażenie, że tu często się zaciera ludziom e, żart od, e, od rzeczywistości. I ja pomimo tego, że jestem pierwszą osobą do tego, żeby e, formułować żarty, mm, no czarny humor, kurwa, zbrodniczy i tak dalej, e, to trzeba być szalonym człowiekiem, żeby z czystym sumieniem powiedzieć, że cokolwiek, kurwa, w trzeciej Rzeszy było C.